Moi drodzy, dziś będzie skandalicznie i politycznie. Z księgi proroka Jonasza. Gdy Bóg przebaczył Niniwitom, nie podobało się to Jonaszowi i oburzył się. Modlił się więc do Pana i mówił: Proszę Panie, czy nie to właśnie miałem na myśli, będąc jeszcze w moim kraju? Dlatego postanowiłem uciec do Tarszisz, bo wiem, że Ty jesteś Bogiem łagodnym i miłosiernym, nieskorym do gniewu i bogatym w łaskę, litującym się nad niedolą. Teraz, Panie, zabierz mi proszę moje życie, albowiem lepsza dla mnie śmierć niż życie. Pan odrzekł: czy uważasz, że słusznie jesteś oburzony? Moi drodzy, o co tu Jonasz był oburzony? Trzeba nam jakby skrócić historię całej księgi Jonasza. Otóż Pan Bóg wysłał proroka Jonasza do Niniwy, żeby Niniwitom głosił nawrócenie. Jaki był problem? Niniwa za czasów proroka Jonasza była miastem bardzo znaczącym, miastem, które było jednym z głównych miast Asyrii, czyli nie było to miasto żydowskie, Niniwa, i zamieszkiwali ją poganie. Co więcej, poganie, którzy mieli bardzo rozbudowany kult pogański, no bo wiadomo, oni byli Żydami, więc nie czcili jednego Boga, mieli swoich bożków. I teraz tak, ze strony Asyrii leciały ciągłe, ciągłe zagrożenia, ciągłe ataki na tereny Królestwa Izraela. Najpierw na północne, a później też i na południowe. Ale to w zasadzie później nastąpiło. To było duże mocarstwo będące na wschodzie kraju, które no przeważało na wschodzie jakby no Półwyspu Arabskiego, które przewyższało mocą znacznie potencjał żydowski. I teraz tak, dobry Żyd, jakim był Jonasz, chciał upadku nie tylko Niniwy, ale wszystkich miast tego regionu. Jakby one upadły, to byłoby wszystko w porządku. I teraz tak, Bóg zapowiedział przez proroka, że grozi Niniwie upadek, że miasto zostanie zburzone. I kazał swojemu prorokowi Jonaszowi głosić nawrócenie tym ludziom. Tylko ci ludzie, jakby no, nie będąc ludźmi wierzącymi, nie byli przez Jonasza traktowani tak, jak potraktowałby Żydów. No bo gdyby Jonasz dostał takie polecenie, żeby szedł na przykład gdzieś do jakiejś Berszeby czy do Dan, gdzieś, gdzie byli Żydzi, to on by bardzo chętnie tam głosił nawrócenie swoim współbraciom. Bez najmniejszego problemu. W sensie wiele byłby w stanie poświęcić dla Pana Boga. On tak bardzo nie chciał, że aż uciekał od Boga, w sensie wyjechał jak najdalej od terenów wschodnich pożeglował, czyli udał się z perspektywy Izraela i Niniwy na zachód, a nie na wschód, żeby być jak najdalej, żeby Pan Bóg go w żaden sposób nie przymusił. Nawet zażądał tego, żeby ludzie go zabili, wyrzucając go w morze, co i tak, jak wiemy, to mu się nie udało. I teraz, jaki był problem Jonasza? No, ogłosił to nawrócenie, przeszedł Niniwę, wołał, że jak się nie nawrócą, jak nie zmienią swojego postępowania, bo to nie chodziło o to, żeby oni zostali Żydami. Chodziło o to tylko, żeby przestali grzeszyć tak, jak grzeszyli. Tylko to było jakby problemem. I się wzięli i nawrócili, co było absolutną porażką z perspektywy Jonasza. Bo on liczył na to, że skoro Pan Bóg go już przymusił do tego, żeby głosił to Słowo Boże, no to przymusił, ale istnieje wielka szansa, że się jednak nie nawrócą. A się wzięli i nawrócili. I teraz Jonasz wyszedł z tego miasta, usiadł sobie na górce i zaczął oglądać, co się będzie działo. Czy powstaną jakieś rozruchy, czy raptem przerwą post, który podjęli, bo tam zaczęli pokutować i może ktoś w końcu ich najedzie i ta Niniwa zostanie zburzona, ale nic się takiego nie stało. I Jonasz był tym faktem bardzo, bardzo rozgoryczony, bo nie chciał miłosierdzia dla tego miasta. I teraz tak, moglibyśmy jakby mieć takie, mamy taki w ogóle dysonans poznawczy, dlaczego Jonasz z jednej strony chciał pełnić wolę Pana Boga, czyli jednak głosił Słowo Boże, głosił nawrócenie, a z drugiej strony tego nie chciał. Bo Jonasz był dobrym Żydem, <laughs> Jonasz był wierzącym człowiekiem. To nie tak, że Bóg wybrał jakiegoś przypadkowego Żyda, który może z religią już miał mało w co wspólnego i kazał mu głosić słowo poganom. Nie, no wybrał dobrego człowieka, ale skierował go nie w to miejsce, gdzie Jonasz chciałby iść. Dlatego Jonasz czuł się taki zdegustowany, bo gdyby go jeszcze nie posłuchali, gdyby się nie nawrócili, to by się jeszcze ucieszył. Wypełnił wolę Boga, wypełnił to posłannictwo, ale Niniwa i tak upadła. No ale niestety nie upadła. I jak czytamy dalej? Jonasz wyszedł z miasta, zatrzymał się po jego wschodniej stronie, tam rozbił sobie szałas i usiadł w cieniu, aby widzieć, co się będzie działo w mieście. A Pan Bóg sprawił, że krzew rycynusowy wyrósł nad Jonaszem, tak by cień był nad jego głową i żeby mu ująć jego goryczy. Jonasz bardzo się ucieszył tym krzewem, ale z nastaniem brzasku dnia następnego Bóg zesłał robaczka, aby uszkodził krzew, tak iż usechł. A potem, gdy wzeszło słońce, zesłał Bóg gorący wschodni wiatr. Słońce tak prażyło Jonasza w głowę, że zasłabł, życzył sobie śmierci i mówił: lepiej dla mnie umrzeć, aniżeli żyć.
Moi drodzy, co tu się dzieje? Wiemy już, jak mówiłem, że Jonasz wyszedł z miasta i patrzył, co się dzieje. Dlaczego to robił, też wiemy. Ale co tu robi Pan Bóg? Otóż Pan Bóg daje mu odczuć po trosze to, co było doświadczeniem Niniwitów. Czyli z jednej strony najpierw daje Jonaszowi wytchnienie, daje Jonaszowi szansę, czyli daje mu ten cień w bardzo gorącym klimacie, a później mu to zabiera. Czyli widzimy, że w sposób odwrotny jakby Jonasz doznaje tego, co Niniwici mogli doznać. To znaczy Niniwici najpierw żyli tak, jak im się podobało, korzystali sobie z życia, a później miał nastąpić ich upadek. No normalnie, żyli źle, miasto miało upaść. Natomiast u Jonasza było tak, że sobie siedział pod tym krzewem, który raptem bardzo szybko wyrósł i dał mu cień, czyli doznał zmiłowania, a potem przyszło to gorąco, które w żaden sposób jakby nie mogło być powstrzymane, bo nie tylko, że mu świeciło na głowę, ale jeszcze ciepłem wiało. To znaczy on jakby doświadczył skutków tego, co by się stało, czego doświadczyliby Niniwici, gdyby się nie nawrócili. Tylko w odwrotnej, że tak powiem, kolejności. A jednak się nawrócili. Czyli popatrzmy, ci, którzy otworzyli się na Słowo Boże, a w zasadzie na wolę Pana Boga, oni zaznali miłosierdzia, czyli teraz sobie pokutowali, a później ich miasto się jeszcze bardziej rozwijało. Bo trzeba nam wiedzieć, że za czasów proroka Jonasza, to był VIII wiek przed naszą erą, to miasto było znaczące i gdy się nawrócili, miasto jeszcze urosło na znaczeniu, aż do takiego stopnia, że stało się stolicą Asyrii za czasów panowania jednego króla. Oczywiście tam minęło ponad 100 lat z okładem i Niniwa rzeczywiście została zburzona, ale nie za czasów tych ludzi, dużo, dużo, długo, o wiele dłużej po czasach Jonasza, a więc bezpośrednio po tych wydarzeniach, po głoszeniu Słowa Bożego miasto nie upadło. A więc oni zeznali najpierw pokuty, czyli czegoś, co jest nieprzyjemne, co oznacza jakieś samoograniczenie się, a później doznali rozkwitu. Jonasz na odwrót. Najpierw doznał łaski Pana Boga, który dał mu ten cień, a później doznał goryczy płynącej ze słońca. Dał mu to Pan Bóg, aby Jonasz w końcu się ogarnął, aby zrozumiał trudną sytuację i żeby zrozumiał też, że Pan Bóg chce dawać dobre łaski. Ale jak się okazało, sama ta sytuacja niewiele Jonaszowi dała, gdyż była <laughs> trochę zbyt zakamuflowana chyba na jego umysł, więc Pan Bóg skierował do niego te słowa już wprost, co czytamy dalej. Na to rzekł Bóg do Jonasza: Czy słusznie się oburzasz z powodu tego krzewu? On odpowiedział: słusznie, jestem śmiertelnie zagniewany. Rzekł Pan: tobie żal krzewu, którego nie uprawiałeś i nie wyhodowałeś, który w nocy wyrósł i w nocy zginął. A czyż ja nie powinienem okazać litości Niniwie, wielkiemu miastu, gdzie znajduje się więcej niż 120 tysięcy ludzi, którzy nie odróżniają swej prawej ręki od lewej, a nadto mnóstwo zwierząt? Moi drodzy, zacznę od końca, żebyśmy już to mieli z głowy. O co chodzi z nieodróżnianiem prawej ręki od lewej? Bo niektórzy z nas tak mają, że te strony słabo kojarzymy, ale to jest jakby taka właściwość naszego umysłu o niczym nie świadcząca. Ale w czasach starożytnych w języku biblijnym to określenie nieodróżniania prawej ręki od lewej było eufemizmem bycia debilem po prostu. W sensie jak ktoś był naprawdę człowiekiem głęboko, głęboko głupim, to mówiło się, że on nie odróżnia swojej prawej ręki od lewej. I oczywiście nie było tak, że wiecie, że byli ludzie ograniczeni umysłowo, intelektualnie w Niniwie, bo to jakby nie jest rzecz, którą by się w taki sposób komentowało, bo to nazwałoby się ich wtedy prostaczkami na przykład może, ale nie w ten sposób. Ich problemem to i głupotą było, że byli poganami, że nie rozpoznali jednego Boga, mając jakieś tam kontakty z Żydami, nie nawrócili się na żydostwo, dalej czcili bożków, co było generalnie głupie. Nie w sposób intelektualny, tylko głupie życiowo, więc oni rzeczywiście wszyscy tam nie odróżniali swojej prawej ręki od lewej. Ale to tak na marginesie, żeby nas nie dziwiło to określenie, czy oni mieli problem z określaniem stron. Nie, to pewnie większość z nich strony określało prawidłowo, ale głupota ich polegała na czymś zupełnie innym. Ale przez tę głupotę, przez to pogaństwo, tak jak wiemy, Jonasz nie chciał tego, żeby oni się nawrócili. Uważał, że na to nie zasłużyli. A Pan Bóg mówi, i to jest kolejny motyw z tym uschłym krzewem, który dał wytchnienie, dał cień Jonaszowi. Pan Bóg pokazuje, że jest właścicielem ich i tak. To znaczy, mimo że oni go nie czczą, to on ich jest stwórcą, jakby nie patrzeć. Od niego wszyscy ludzie pochodzą, to znaczy od Pana Boga i on ma prawo dbać o każdego. I chce, żeby Jonasz zrozumiał, Jonasz, któremu żal było krzaczka, który wysechł, chce, żeby Jonasz też zrozumiał, że Pan Bóg takim ludziom niegodziwym, ludziom w tym przypadku niereligijnym, też należy się druga szansa. I to jest, moi drodzy, nauka taka dla nas, że my również bywamy Jonaszami takimi. Jonaszami, którzy nie chcą nawrócenia innych ludzi. A teraz ktoś powie, nie, no ja chcę, żeby wszyscy się nawrócili. Jak ja bym się cieszył, gdyby ludzie porzucili swoje inne religie i wyznania i wszyscy zostaliby katolikami. No byłoby super, do tego dążymy. I moi drodzy, tak.
W aspekcie religijnym jak najbardziej. Ale czy w takim aspekcie życia po prostu, życia w świecie, życia w społeczeństwie? I to jest, moi drodzy, ten wątek polityczny dzisiaj, który będzie. Kto z was chciałby, żeby taki Władimir Putin się nawrócił? Żeby stwierdził, że nie, no źle postępuje, trzeba to wszystko skończyć i żyć dalej. Po prostu. Dalej będzie rządził sobie Rosją, dalej wszystko będzie tak samo. Nie, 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 nie. Musi ponieść konsekwencje. Nie można mu tego darować. Od ilu ja ludzi tego słyszałem, że wiecie, nawrócenie to jest jak tam, nie wiem, żona się zdradziła, albo nie wiem, z pracy się ukradło, to można się nawrócić. Ale za pewne rzeczy nie ma szans. I moi drodzy, nie tylko to. Nie tylko ta sprawa, że tak powiem, polityczna związana z cierpieniem tysięcy, wręcz nie jakichś tysięcy, milionów ludzi, nie? Jak już widzimy coś o tak wielkiej skali, nie chcemy nawrócenia dla drugiego człowieka. Chcemy, żeby mu była wymierzona kara. Czyli robimy identycznie jak Jonasz. Uważamy, że za pewne rzeczy nie należy się wybaczenie, nie należy się druga szansa. Pomyślcie, to tak samo jest z jakimiś przestępcami, na których mamy szczególne uczulenie, na przykład takimi wykorzystującymi dzieci. Nie chcemy, żeby się nawrócili, nie chcemy, żeby mieli drugą szansę, nie chcemy, żeby doznali miłosierdzia. Inna sprawa. Ja na przykład tak mam ze złodziejami, wiecie, tymi pospolitymi, bo ci w białych kołnierzykach nie ruszają mnie tak emocjonalnie. Złodziej powinien <laughs> dostać karę jak najsurowszą. Człowiek, który odbiera drugiemu człowiekowi własność bez jego zgody. Jest to straszne. Jak ja słyszę o złodzieju, to już nie będę mówił, co ja bym zrobił, ale we mnie ten sam proces się odpala. To, o czym mówiłem wcześniej, mnie nie odpala, a mnie na przykład odpala to złodziejstwo. I teraz, moi drodzy, na czym polega nasza słabość? Nasza słabość polega na tym, że my jesteśmy w tym jeszcze gorsi niż Jonasz. Dlaczego? Bo Jonasz był Żydem. Jonasz nie doznał żadnego miłosierdzia. Bah, żadnego to trochę przesadziłem. Jako naród oni doznawali miłosierdzia od Pana Boga. Przede wszystkim dlatego, że zostali wybrani i Pan Bóg objawił im prawo Boże. To było darem od Pana Boga. To, że Bóg pozwalał im się nawracać, zawierać przymierze po raz kolejny, tak, i Bóg udzielał miłosierdzia. Ale nie udzielił takiego miłosierdzia, jakie dał w Jezusie Chrystusie. To znaczy Jezus Chrystus odkupił nas wszystkich. Okazał nam największe miłosierdzie. I my, moi drodzy, jako chrześcijanie, w przeciwieństwie do Żydów, chociaż może nie w przeciwieństwie, ale po prostu w o wiele większym stopniu niż Żydzi, jesteśmy zobowiązani odpowiadać na miłosierdzie Pana Boga. Dlaczego? Bo to, moi drodzy, jest kwestia sprawiedliwości już w naszym przypadku. Bycie miłosiernym nie jest w naszym przypadku aktem takim Naturalnym, nie jest naszym naturalnym odruchem serca tylko. Bo my bywamy miłosierni tako z porywu serca i widzimy ludzką biedę, ludzkie cierpienie, komuś dom się spali. Jesteśmy bardzo miłosierni, bo czujemy współczucie, czujemy połączenie z tym drugim człowiekiem i chcemy mu jak najbardziej dawać i wtedy to jest naturalne. A chodzi o to, że my mamy tytuł, mamy powód do tego, żeby być miłosierni, bo sami miłosierdzia wielkiego doznaliśmy. I teraz by ktoś powiedział, ale, zaraz, zaraz. Ja nie zrobiłem aż tak wielkiego zła, jak z tych przykładów, które wymieniłem przed chwilą. Aż tak złych rzeczy się nie dopuściłem. Nie wykorzystywałem dzieci, nie kradłem, nie byłem zbrodniarzem wojennym. Więc moje grzechy i moje złe czyny są o wiele mniejsze. I to, moi drodzy, znów, to jest to samo myślenie, które miał Jonasz. On też uważał, że tak, nasze żydowskie odstępstwa od prawa są złe, ale nie czcimy jakichś demonów na przykład w naszych świątyniach. Aż takich rzeczy nie robimy, więc nam miłosierdzie Pana Boga, żeby zawrzeć nowe przymierze, się należy. Bo to jest takie malutkie, takie lekkie. Ale już Niniwitom, poganom takich z krwi i kości się nie należy. A moi drodzy, to jest tylko nasza ludzka perspektywa, a nie boska. Jeżeli popatrzymy z perspektywy Bożej, to wszyscy jesteśmy dziećmi jednego Boga. I my o tym chcemy mówić i chcemy o tym myśleć, kiedy jest fajnie i sympatycznie. Nie? Jakieś są olimpiada, zawody sportowe, mnóstwo ludzi z różnych narodów, Światowe Dni Młodzieży. Wszyscy jesteśmy jedną rodziną. Jak jest fajnie, to jesteśmy jedną rodziną, dziećmi jednego Boga. Ale nie daj Bóg, jak chodzi o coś złego, to każdy jest wrogiem, każdy jest przeciwnikiem. I to, moi drodzy, nawet przecież nie w tych najmocniejszych, najtrudniejszych sytuacjach takich, o których mówiłem, takich bardzo skandalicznych, którymi są przestępstwami, a nawet zbrodniami przeciw ludzkości. Ale pomyślcie o nielubianych politykach, o sąsiadach, których nie cierpicie. Czy my im życzymy miłosierdzia? Owszem, nie życzymy im śmierci, nie życzymy, żeby ich piekło pochłonęło. Mam nadzieję, że nie życzycie, ale nie chcemy, żeby ich jakieś wielkie dobro spotkało. No, czy modlicie się za swoich nieprzyjaciół, żeby po prostu żyło im się dobrze, żeby mieli zdrowie, żeby mieli pieniądze, żeby mieli dobre układy rodzinne? I to jest pytanie, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jeżeli odpowiedź jest tak, To znaczy, że doszliśmy do wielkiego etapu rozwoju wewnętrznego, że kochamy swoich nieprzyjaciół. To nie chodzi o pozytywne emocje, tylko o postawę wobec drugiego człowieka. I wtedy naśladowanie Chrystusa jest bardzo mocne. Jeżeli w tych zaś sytuacjach dnia codziennego z ludźmi, którzy są nam bliscy geograficznie i społecznie, bo nie mówię, że są naszymi bliźnimi w takim sensie, że jesteśmy z nimi zaprzyjaźnieni, a po prostu są koło nas, znamy ich prywatnie. Jeżeli tam nie okazujemy tego miłosierdzia, to jest dla nas informacja taka, że nasza relacja z Jezusem jest bardzo słaba, bo nie pojęliśmy, że od Niego doznaliśmy również miłosierdzia, odpuszczenia grzechów. Korzystamy sobie z tego miłosierdzia, ale nie rozumiemy, czym to jest. Więc moi drodzy, konkluzja jest taka, abyśmy czasami przy rachunku sumienia zwłaszcza zastanowili się nie tylko nad naszymi grzechami, chociaż to jest najistotniejsze, ale żebyśmy zastanowili się, jak duże jest miłosierdzie, które Pan Bóg nam okazuje, żebyśmy nie skupiali się tylko na sobie w akcie odpuszczenia grzechów, ale żebyśmy skupili się też na Bogu. A jak zyskamy tę odrobinę Jego boskiej perspektywy, to łatwiej nam będzie też zrozumieć innych ludzi, dlaczego Bóg chce ich nawrócenia, mimo że ich nie chcemy, a wtedy jest szansa, że rzeczywiście Jezus nas zacznie przemieniać. Subskrypcja i łapka w górę.